Hej wszystkim, tu Eline Summersand. Tak, to ja po długiej przerwie powróciłam. Na wstępie chciałabym powiedzieć, yy, dlaczego mnie nie było. No to tak, yy, trochę nie miałam czasu na nagrywanie, ale przede wszystkim było to spowodowane problemem z O B S-em. Dalej mam ten problem, dalej widzicie zacięcia na filmach, dalej mi ucina nagrania. Nie wiem, jak to naprawić i nie wiem też właśnie dlatego, czy będę nagrywać, ale czasami jakiś film mogę wrzucić. Mam nadzieję, że jakoś uda mi się to naprawić i może też uda mi się zrobić live'a na YouTubie, ale tego też nie jestem pewna. Dzisiaj chciałam pokazać Wam ciekawe miejsca w zimowej wiosce, bo jest zima, jest ta wioska i tak naprawdę S S O w tym roku mało dodało do tej wioski, ale odnowili ją i jest trochę miejsc do zwiedzania, więc dzisiaj je Wam pokażę. Zacznę od, od zwierzaków, a zwierzaków jest tutaj naprawdę dużo. Tutaj na zamarzniętym jeziorze macie pingwinki. One są mega słodkie i no lód, lód jest cudowny, możemy się na nim ślizgać, ale to już każdy wie. Ale tak są tutaj pingwinki, jakby ktoś jeszcze nie wiedział, i zaraz pokażę Wam jeszcze drugie miejsce z tymi pingwinami. Tutaj już pingwinków jest więcej, jeszcze więcej. I są one na takim małym zamarzniętym jeziorze przy mostku. Tutaj mamy zepsuty wyścig. Jak widzicie, tutaj miał być wyścig jakiś, czy coś chyba, ale coś S S O nie wyszło i nie ma wyścigów w tym roku. Ale mam nadzieję, że to naprawią i jakieś wyścigi dodadzą. Dalej, jak tu sobie pojedziemy, to jest tutaj takie prześliczne drzewko z zawieszonymi latarniami i takimi kryształami. I to na pewno będzie ładnie wyglądać na zdjęciach. Jest naprawdę piękne. Kolejne zwierzaki są to takie łosie, yy, które tutaj stoją obok tego drzewka, jak się trochę dalej pojedzie. I tak naprawdę po prostu one tutaj stoją, nie chodzą, nic nie robią. Pod tymi skałami jest naprawdę dużo ciekawych rzeczy do zwiedzania.
Jak pojedziemy tutaj dalej, możemy zobaczyć taką białą sowę śnieżną, która sobie lata i stado takich jeleni i saren. Następne zwierzątka są to liski, takie piękne białe liski śnieżne. Te dwa biegają sobie tutaj dookoła tych skał, a tutaj jest taka rodzinka lisków, które sobie tutaj, y, są na śniegu. Tutaj nawet, y, małe liski się tarzają w śniegu, tutaj jeden stoi na kamieniu i to na pewno mega słodko wygląda. Też do zdjęć fajne. Jest jeszcze jedno miejsce z pingwinami, to jest tutaj, zapomniałam pokazać wcześniej. Tutaj sobie też są pingwiny przy takim moście i jak może już zauważyliście, w tym roku są takie śnieżki ułożone, y, na sobie i z, y, z środka ich wydobywa się światło i to są takie piękne lampki, które też bardzo ładnie wyglądają. Można je też wykorzystywać do zdjęć. A jak pojedziemy sobie tutaj, to jest taka trochę ukryta droga. Pojedziecie sobie pod tę skałę i tędy pojedziecie, zobaczycie tutaj taki mm, kocyk, na którym leży jedzenie, le-, są ciasteczka, y, leżą też poduszki, lampka i też bardzo ładnie to wygląda. Jest to w sumie takie ukryte miejsce, ale da się znaleźć. Jak pojedziemy tutaj dalej i skręcimy w to miejsce, znajdziemy śpiące niedźwiedzie. I jest tutaj też taka skała, przez którą da się przenikać. A przez to już się nie da, jak widzicie. I tutaj dalej też jak pojedziemy, jest tutaj też takie małe lodowisko, ognisko i takie drzewko. Tutaj dalej są kolejne piękne drzewka, na których są latarnie i naprawdę przecudownie to wygląda. Na tym lodowisku także są pingwiny, nawet jeden z nich tutaj się ślizga. I to lodowisko jest tutaj bardziej widoczne, bo jest przy tej zjeżdżalni, więc pewnie już je widzieliście, ale i tak Wam tutaj pokażę jeszcze pingwina.
Cudowną rzeczą jest moim zdaniem to, że tutaj dodali padok, którego wcześniej nie było, a teraz na przykład kluby zamiast ćwiczyć sobie na Jorwiku, mogą sobie jeździć tutaj w zimowej wiosce na tym padoku i też poczuć taki fajny, świąteczny klimat. Też w tym roku dodali ludzi do wioski i to pięknie wygląda też właśnie tak realistycznie, że oni chodzą, coś sobie mówią. Jeszcze jest taki koń tutaj, jeszcze gdzieś tam był, ale teraz już Wam tego nie będę pokazywać, tych wszystkich ludzi, ale ogólnie jest właśnie dużo takich botów, które sobie chodzą albo mówią, stoją i też zwierzaków jest dużo. No i tak naprawdę zrobiłam koło. Jeszcze tutaj jest takie ognisko przy tym jeziorku, co na początku pokazywałam. I to już mm, wszystkie takie ciekawe rzeczy, które znalazłam w zimowej wiosce. Możecie napisać, czy już je widzieliście, czy nie. Jak nie, to mam nadzieję, że pomogłam, że film Wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie łapki w górę, subskrypcję i mam nadzieję, że wrócę już tutaj na stałe. Zapraszam na mojego Instagrama, TikToka, same quizy i coś tam jeszcze, albo w sumie już nie. Wszystkie linki znajdziecie w opisie i pa!